Co znaczy po hiszpańsku dia a dia? Pewnie to samo co paso a paso. Tak jak paso a paso to krok po kroku, to dia a dia to dzień po dniu, prawda? No dobra, a jeśli ktoś powie eso forma parte de mi dia a dia, to co to znaczy? To jest częścią mojego dnia po dniu? O co tutaj chodzi? Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o wyrażeniu dia a dia i o tym, co może znaczyć, jeśli jest bez niczego, po prostu dia a dia, a co może znaczyć, jeśli jest traktowane rzeczownikowo, tak jak właśnie widzieliśmy to przed chwilą. Także subskrybujcie, odwiedzajcie po obejrzeniu tego odcinka Instagrama i Facebooka, linki znajdziecie pod spodem w opisie, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam! Jeśli dia a dia występuje samo, to rzeczywiście znaczy to dzień po dniu. To znaczy, że konsekutywnie, z konsekwencją coś dzień po dniu robimy, czy musimy robić, tak jak paso a paso to krok po kroku. Możemy powiedzieć na przykład tenemos que aprender dia a dia. Tenemos que aprender dia a dia, czyli musimy się uczyć dzień po dniu. Tak by było idealnie, gdybyście hiszpańskiego dzień po dniu, paso a paso, dia a dia też się uczyli i jeśli mamy samą taką czasową konstrukcję, to właśnie tak czasowo to będzie interpretowane, że dzień po dniu coś będziemy robić. I zaraz kolejne przykłady. Kolejny przykład, hay que vivir dia a dia. Hay que vivir dia a dia, czyli trzeba żyć dzień po dniu. Cóż to znaczy? To znaczy, że nie trzeba się śpieszyć i wszystkiego robić naraz, wszystkiego brać na szybko. Znaczy, że trzeba wszystko w swoim tempie, dzień po dniu, krok po kroku robić. Znowu mamy tu dia a dia samo, ale zaraz będziemy to widzieli w formie rzeczownikowej i będzie to znaczyło coś innego. W każdym razie krok po kroku, nie wszystko naraz. Dia a dia. No to w takim razie wracając do początku, jeśli ktoś powie eso forma parte de mi dia a dia, to co to znaczy? Czy ja mogę posiadać dia a dia? Czy dia a dia może być moje? Czy znaczy to dzień po dniu? No tutaj już interpretacja się zmieni, jeśli mamy formę rzeczownikową el dia a dia, znaczy to tyle co vida cotidiana, życie codzienne, dzień jak co dzień, zwykły dzień, tak możemy to interpretować. To znaczy, że eso forma parte de mi dia a dia znaczy, że to jest częścią mojego życia codziennego, mojego zwykłego dnia, mojego dnia po dniu. To znaczy, że jest to mój zwyczaj po prostu. Tak możemy właśnie to interpretować i jak widzimy, jest to trochę różne niż samo dia a dia. W każdym razie koncepty są podobne, ale mimo wszystko różnica w interpretacji jest. I zaraz ułożymy sobie kilka innych jeszcze przykładów, żeby to lepiej poczuć.
I kolejny przykład. El día a día de un youtuber no es muy fácil. El día a día de un youtuber no es muy fácil, czyli życie codzienne, dzień codzienny youtubera nie jest bardzo łatwy. Życie codzienne youtubera nie jest bardzo łatwe i możemy tutaj tak to właśnie zinterpretować. Tak naprawdę w dzisiejszym hiszpańskim to urzeczownikowione dia a dia jest bardziej popularne niż to dia a dia w znaczeniu dzień po dniu. Wydaje mi się, że w dyskursie publicznym dużo częściej, czy ze znajomymi rozmawiając, usłyszymy dia a dia właśnie w znaczeniu życia codziennego niż w znaczeniu dnia po dniu, czasowo to interpretując. Tak to właśnie wygląda. Możecie sobie pomyśleć, że życie youtubera jest łatwe, ale aż tak łatwe nie jest, no bo codziennie my youtuberzy musimy myśleć o tym, co nagramy później. W każdym razie narzekać też nie możemy, bo jest to praca całkiem przyjemna, jeśli się ją lubi. W każdym razie tak to właśnie wygląda w naszym dia a dia. Kolejny przykład. Tenemos que incorporarlo a nuestro dia a dia. Tenemos que incorporarlo a nuestro dia a dia, czyli musimy to zainkorporować, włączyć do naszego dnia po dniu, do naszego życia codziennego, do naszego zwykłego, zwyczajowego dnia. To znaczy, że mamy tutaj nuestro dia a dia i dlaczego, możecie się zapytać, jest to wszystko w rodzaju męskim i w liczbie pojedynczej. Dlaczego el, mi dia a dia, nuestro dia a dia? No bo dia jest rodzaju męskiego, mimo że tak nie wygląda. I dlaczego w liczbie pojedynczej? No bo to gramatycznie nadal jest dzień po dniu, czyli gramatycznie dosłownie, gdybyśmy to interpretowali, to wyszłoby nam, że w naszym dniu po dniu. Dlatego właśnie jest w rodzaju męskim w liczbie pojedynczej. I tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. Jest to naprawdę bardzo extendida expresión, bardzo rozpowszechniona, dlatego musicie ją znać. I zaraz kolejny przykład. Ułóżmy sobie nieco poważniejszy przykład. Si hacer ejercicios formara parte de tu día a día, aprenderías mucho más rápido. Si hacer ejercicios formara parte de tu día a día, aprenderías mucho más rápido. Czyli gdyby robienie ćwiczeń było częścią, miało udział w twoim dia a dia, w twoim życiu codziennym, w twoim dniu codziennym, to uczyłbyś się, nauczałbyś się dużo szybciej. Czyli dużo szybciej pochłaniałbyś wiedzę. Tak moglibyśmy to zinterpretować. Tutaj mamy zdanie trochę bardziej złożone. Jest to oración condicional, jest to zdanie warunkowe. Oczywiście tak nie jest, ale gdyby tak było, No to dużo szybciej byś się uczył i musicie wiedzieć, że jeden z moich kursów traktuje właśnie o oraciones condicionales. Link znajdziecie pod spodem w opisie. Bardzo serdecznie Wam ten kurs polecam, tak samo zresztą jak i inne kursy i jak e-book o subjuntivo. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Także korzystajcie z tych materiałów i tak to właśnie wygląda z dia a dia. I tu przy okazji widzicie, że jest kolejne zdanie z formar parte. Wydaje mi się, że ta ekspresja dia a dia bardzo często lubi się pojawiać właśnie w towarzystwie innej ekspresji formar parte de, czyli formować część czegoś, być częścią czegoś, tworzyć część czegoś. Bardzo często jeśli mówimy o naszym dia a dia, o naszych zwyczajach, o naszym życiu codziennym, no to mówimy, co jest jego częścią. Dlatego wydaje mi się, że te dwie ekspresjony są takie trochę nierozłączne. I tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. I jeszcze jeden przykład. Antes fumar formaba parte de su día a día, pero dejó de hacerlo. Antes fumar formaba parte de su día a día, pero dejó de hacerlo. Czyli wcześniej, dawniej palenie, czy palić dosłownie, palenie musimy przetłumaczyć na język polski, bo bezokolicznikowo to nie ma sensu. Formowało część, było częścią jego dia a dia albo jej dia a dia, dnia codziennego, ale przestała to robić. Ale przestał to robić. Jak widzimy, znowu mamy połączenie formar parte de i dia a dia. Jak już mówiłem, bardzo często te dwie ekspresjony się ze sobą łączą. Tutaj mamy jeszcze czasy przeszłe i mamy jeden ciągły i jeden punktowy. Jak to wszystko działa, też mam o tym kurs, też znajdziecie link do niego pod spodem w opisie, także korzystajcie ze wszystkich tych materiałów, które tam znajdziecie. No i jak widzimy, mamy kolejny przykład na użycie dia a dia. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. Jest to naprawdę bardzo często spotykana ekspresjon. Oczywiście można to wyrazić za pomocą innych słów, tak jak vida cotidiana, la vida cotidiana, też życie codzienne, la vida diaria, la vida diaria, też ma w sobie tutaj to diaria, czyli dzienna, codzienna, także żeby nie powtarzać dia a dia, to można tych ekspresiones również użyć, ale musicie wiedzieć, że Hiszpanie bardzo, bardzo lubią właśnie to el dia a dia, mi dia a dia, nuestro dia a dia i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jeśli tak było, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Na sam koniec powiem Wam, gdzie nagrywałem ten odcinek. Jestem pod hotelem Santa Catalina, który jest o właśnie tutaj. I tutaj ma taki wspaniały ogród, gdzie bardzo lubię nagrywać odcinki i stąd bardzo serdecznie Was pozdrawiam.
Bardzo dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. Ja już będę powoli uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite.pl albo alternatywnie możecie mi postawić wirtualną kawę. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również kanał i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł. I cóż, bardzo serdecznie wam dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.